Dzień dobry Państwu. Kolejny odcinek naszych rozmów z panem profesorem Zbigniewem Cieślakiem z serii projektu realizowanego dzięki wsparciu Funduszu Sprawiedliwości pod tytułem Administracja pod kontrolą. Dzisiaj chciałem, panie profesorze, porozmawiać troszkę na temat kolejnego fundamentalnego pojęcia dla zjawiska, jakim jest administracja publiczna, mianowicie prawo. Dzisiaj byśmy porozmawiali o prawie. Czym dla pana profesora jest prawo? Bo wiadomo, że definicji jest mnóstwo. Jedni mówią, że to jest zbiór norm, a drudzy, że zbiór przepisów, a pomiędzy tym wszystkim jest cała masa innych definicji.
Nie chciałbym nudzić słuchaczy przeglądem definicji, bo to chyba nie jest potrzebne. Natomiast mam obowiązek powiedzieć, jak ja rozumiem pojęcie prawo. Dla mnie nie ma absolutnie żadnej dyskusji, że nie jest to zbiór przepisów, tylko zbiór norm, a, a ściślej wypowiedzi normatywnych. Te wypowiedzi normatywne są konstruowane na podstawie wielu przepisów. Nie jest tak, że pojawi się jeden przepis i wiemy, że, że to jest pełna norma. Niektórzy tak, teoretycy prawa na przykład tak pisali, że nawet jeden przepis jest normą, może być normą. Natomiast moim zdaniem jest to błąd z bardzo prostego względu. Norma prawna, niezależnie od tego, czy to jest norma prawa administracyjnego, prawa cywilnego, prawa karnego, czy prawa międzynarodowego publicznego, czy jakiejkolwiek innej gałęzi prawa, składa się z kilku konstytutywnych elementów, które nigdy nie są w jednym, przynajmniej ja nie znam takiego przykładu, w jednym przepisie zawarte. Bo my musimy odpowiedzieć sobie, czytając poszczególne przepisy, na następujące pytania. Po pierwsze, co się czyni, kto to czyni, w jaki sposób to czyni, co czyni. To już powiedzieliśmy, tyle tylko, że w bardziej rozwiniętej formule tak zwanych prawnych form działania i z jakim skutkiem czynimy. Jeżeli tak, to normy prawa to jest zbiór wypowiedzi, które są konstruowane na podstawie wielu przepisów.
Takie jest moje zdanie w tej kwestii. Natomiast cały problem w przypadku rozumienia i odbioru prawa, na przykład administracyjnego, polega na, na tym, że my staramy się uprościć swoją wizję przedmiotu badanego. To uproszczenie polega na tym, że aż narzuca się chęć traktowania poszczególnych przepisów jako odrębnych norm. Poza tym, proszę zwrócić uwagę, w przypadku współczesnego systemu prawa, nie tylko w Polsce, ale i wszędzie, chyba wszędzie na świecie, mówię oczywiście o naszym systemie prawa stanowionego, jest tak, że bardzo często mamy do czynienia z przekraczaniem przez ustawodawcę granic merytorycznych gałęzi. Czyli, żeby być konkretnym, zobaczcie Państwo, jak wygląda na przykład konstrukcja ustawodawstwa w zakresie ochrony środowiska. W, w ustawie o ochronie środowiska i kształtowaniu środowiska, wszystko jedno, w ustawie środowiskowej mamy do czynienia z typami konstrukcji prawa administracyjnego, prawa cywilnego, prawa karnego, prawa konstytucyjnego. Co najmniej z tymi. I można wskazać konkretne regulacje, które tego dotyczą. Prawo karne ma wręcz swój rozdział w, w ustawie. Prawo cywilne, czyli krótko mówiąc zasady odpowiedzialności za naruszenie wymagań ochrony środowiska, są umieszczone w ustawie środowiskowej, nazwijmy to tak najogólniej. Większość przepisów prawa administracyjnego to są przepisy zawarte w, w ustawie. No tak.
To prawda, bo rzeczywiście to widać taką zjawisko konwergencji, że w każdej ustawie mieszają się normy i są przepisy karne i cywilne.
Tak. I to jest znak czasu.
Tak, i rzeczywiście tak widać. A jak pan profesor odróżnia przepis cywilny, od, normę prawa cywilnego od prawa administracyjnego? Co jest istotą tych norm administracyjno-prawnych? Bo zdradzę od razu tutaj pułapkę, którą na pana profesora zastawiam, że za chwilę się zapytam o kary administracyjne, jakie to są przepisy, z jakiej gałęzi prawa.
No to teraz zaskoczę pana, panie doktorze. Nie ma potrzeby kwalifikowania danego przepisu jako cywilnego, jako karnego, jako administracyjnego. Z bardzo prostego względu. Z tego względu, że wszystkie te przepisy stanowią tworzywo dla normy, która poprzez zachowania ludzi, adresatów tych norm zmierza do zrealizowania wartości.
Czyli będziemy powoli odchodzić naukowo od takiego prostego, prostej kalki pojęciowej, że przepis, który konstruuje jakieś działanie organu administracji publicznej, z natury jest administracyjny. Przepis, który dotyczy przestępstwa, z natury jest karnoprawny. Czy to będzie inaczej? Czy, czy co jest istotą przepisu administracyjnego? Co może być istotą? Przedmiot, podmiot?
Niestety, moi drodzy, jesteśmy na etapie fantazjowania, tak między nami mówiąc, ale rzeczywiście mamy do czynienia z sytuacją naprawdę bardzo dużego skomplikowania materii, której dotyczy prawo. I ta materia w, w niektórych sytuacjach jest już tak skomplikowana, że zwykły nawet absolwent Wydziału Prawa, czytelnik tych przepisów ich nie rozumie. To, to tak się zdarza. Jeżeli na przykład weźmiecie y, przepisy rozporządzenia w, w, w związku z ochroną, z ochroną wód, to tam y, y, to rozporządzenie Rady Ministrów czy akty wykonawcze rządowe są niezrozumiałe dla czytelnika. Kompletnie. Nie wiem, czy dla każdego, ale na pewno dla mnie. Czyli krótko mówiąc, odbiorca, adresat norm musi zawierzyć państwu ze względu na skomplikowanie materii. W niektórych przypadkach oczywiście. Wtedy, kiedy mamy do czynienia z, ze skomplikowaniem się materii będącej przedmiotem regulacji czy aktywności prawodawczej państwa czy samorządu.
Czyli wieszczy pan profesor taką wizję, że nie będzie już tego, ten podział na prawo karne, cywilne, administracyjne będzie coraz mniej aktualny, tylko będziemy się dzielić resortowo, branżowo, typu prawo wód, prawo lasów, prawo policji, prawo wojska, prawo jakiejś innej dziedziny życia, czy, czy, czy nie będzie metody?
Nie. Widzę, że pan doktor mnie najwyraźniej w, w, wpuszcza w maliny. To nie jest, to nie jest takie proste, jak nam się wydaje.
No, staram się.
Konstrukcja prawno-karnej instytucji jest oczywista.
A prawno-administracyjnej jaka jest?
Prawno-administracyjnej to jest różnie, bo niektórzy uważają, że tak na dobrą sprawę można wszystko sprowadzić do kwestii decyzji administracyjnych. I konstrukcja prawno-administracyjna to nic innego jak decyzja administracyjna. A jednak nie, dlatego że jest kilka innych form działania administracji, które nie zakładają jednostronności rozstrzygnięcia i nie zakładają dominującej strony państwowej w stosunkach administracyjno-prawnych. Wręcz przeciwnie, zakładają współpracę między organami lub między organami a obywatelami. Wszystko zależy od wartości, bo prawo ma być instrumentem najbardziej sprawnym, instrumentem realizacji wartości. I, i tylko tyle mogę powiedzieć. Nikt nie będzie kwestionował tego, że umowa cywilnoprawna ma swój cywilistyczny wymiar. No bo tak jest.
Ale jak jest zawierana przez organ administracji w ramach realizacji zadań tego organu?
Właśnie. Tak. To już, już jest mały problem.
Właśnie.
Mały problem. Tyle tylko, że ten problem ma charakter teoretyczny bardziej.
No praktyczny też, chociażby, a kto ma taką umowę rozstrzygać?
Natomiast
Sąd administracyjny czy cywilny? No do tej pory cywilny, ale czy to zawsze tak jest? To inna metoda.
no to, to zastanowimy się w następnym odcinku.
Bardzo dziękuję.
Dziękujemy.